No wiadomo, no lepiej by wyglądało dziesięć jeden, wiesz, ale, ale osiem trzy też nie jest źle.
dziesięć jeden.
E, czy zaproponuję Armana, który jest pierwszy w rankingu, czy będzie B S D, który jest też potężnym nazwiskiem, nie ma dla mnie znaczenia. Zawsze mierzę najwyżej, jak tylko jest możliwe to. E, sam jestem z-, ciekawy teraz, co przyniesie przyszłość, jestem gotowy na każdego. E, plus była to fenomenalna walka, walka roku, e, więc no ona dała naprawdę dużego rozpędu takiego, tym bardziej patrząc teraz, gdzie on jest numerem jeden, a ja z nim wygrałem, tylko ja i Islam w sumie, no to, to wciąż buduje moją pozycję.
Mateusz Gamrot po zwycięskim pojedynku z Ludovitem Kleinem. Wielki uśmiech i zacierane rączki i klaskanie. Klaskali też kibice po wygranej.
Czekamy na więcej, no czekamy na więcej. Była to rozgrzewka, więc teraz przysta-, teraz danie główne, później podwieczorek i kolacja.
To co będzie tym daniem głównym? No bo jeżeli taka dominacja była już przy przystawce, no to chyba czas na to, żeby U F C doceniło te pojedynki i, i w końcu gdzieś tam spojrzało nie, że Mateusz Gamrot jest gatekeeperem, tylko Mateusz Gamrot mierzy tam kilka tych pozycji wyżej.
Zawsze mierzę najwyżej, jak tylko jest możliwe to. E, sam jestem z-, ciekawy teraz, co przyniesie przyszłość. Jestem gotowy na każdego. E, czy zaproponuję Ma-, Armana, który jest pierwszy w rankingu, czy będzie B S D, który jest też potężnym nazwiskiem. Nie ma dla mnie znaczenia. Jestem wciąż głodny rywalizacji, zdrowy, nic mnie nie boli. W przyszłym tygodniu wracam na salę i czekam po prostu na kolejną ofertę.
No właśnie, wymieniłeś Armana, wymieniłeś Benoit Saint-Denis, nie wymieniłeś Paddy'ego Pimbletta, którego gdzieś tam wykolautowałeś jeszcze w klatce najmocniej. On jest w ogóle gdzieś tam, no jak będzie z nim walka, to będzie z nim walka, ale jednak celowane jest właśnie B S D i, i właśnie Arman.
Każdy po prostu, wiesz, no, k-, to są te nazwiska, co zostały wymienione, to są najbardziej realne, takie, które mogą się przydarzyć. Też dobre stylistycznie dla mnie, bo to są też parterowcy, więc to na pewno będzie świetne show i, i dużo akcji, więc to...
Z Armanem się już przekonaliśmy, ile tej akcji.
No właśnie, więc, więc to będą te walki, które, które ludzie kochają, więc czekam na to, co przyniesie ten los. Y, Też w przyszłym tygodniu właśnie dam znać U F C, że jestem już gotowy, że zgłaszam swoją gotowość i, i niech coś dają. Eee, więc czekamy po prostu, czekamy, nie?
Wiele tygodni spędzonych w Stanach Zjednoczonych. A T T to już na pewno jest twój drugi dom. Czy ty czujesz, że te Stany Zjednoczone to też jest twój drugi dom? Bo wiemy, że gdzieś tam ten kierunek jest coraz popularniejszy także wśród tych zawodników, którzy w K S W nie walczą. Ta polska kolonia tam rośnie w siłę.
Nie, oczywiście, wiesz, no ja już tam latam od ośmiu lat praktycznie, więc dobrze jestem ugruntowany tam i wśród trenerów i zawodników i mam spoko-, swój pokoik nawet, wiesz, u góry, także, także czuję się tam świetnie, dobrzy sparring partnerzy tam są, dobra pogoda, wiesz, mentalność, angielski sobie polepszam, także wiesz, wiele, wiele, wiele plusów.
Ale też sobie cenię tutaj polski nasz klub, na nasze podejście, bo dzięki temu miksuję sobie dwie, dwa style, dwie techniki, dwa podejścia takie, więc wiesz, więc ja ciągnę dla siebie to, co najlepiej działa pod moją grę po prostu, wiesz. I tutaj w Polsce mam mocno indywidualnie, tak na przykład pode mnie podejście, w Stanach jest mocno tak sparingowo, już typowo przed walką po prostu, więc w połączeniu jedno z drugim daje mi konkretne przygotowanie.
No właśnie, te cztery miesiące spędzone w A T T, na pewno ten progres był też zauważony przez kibiców i ten progres był już w ostatnim pojedynku, tym trochę pechowo przegranym z Danem Hookerem. Wiele osób uważa, że nie przegranym, no ale tutaj moglibyśmy pewnie długo o tym dyskutować. Teraz wygrana z Ludovitem Kleinem. No właśnie, co dalej? Jak do kolejnych pojedynków? Czy teraz Polska, gdyby ten pojedynek miał odbyć się już, nie wiem, za trzy miesiące, mówisz głośno o tym, że jesteś gotowy na U F C, Paryż i na ten main event z Benoit Saint-Denis? Czy jednak jeżeli ta walka dojdzie do skutku, to będziesz mieszał trochę tu, polecisz do Stanów i, i wrócisz na pojedynek?
Nie, no na pewno każde, do każdych przygotowań do kolejnej walki będę chciał wylatywać na, do American Top Team, no bo tam jednak są najlepsi zawodnicy na świecie, więc po prostu tylko zależy, jak to czasowo można by było wpasować, żeby się wyrobić jedno z drugim. E, ale tak, no taki mam plan, no czekam na informację z U F C, mam nadzieję, że ona będzie w niedalekiej przyszłości. Mam plan lecieć do Dustina Poiriera na walkę w połowie lipca, e, tam go wesprzeć, e, zakończyć jego wspaniałą karierę. I jak już coś by pasowało, no to po prostu zostać w tych Stanach, potrenować i, i wtedy na przykład wrzu-, wrócić dwa tygodnie przed tym Paryżem, o ile miałaby być to ta data.
Okej. Mamy nadzieję, że to będzie ta data i że sporo Polaków w Paryżu będzie mogło się pojawić. Ja chciałem z tobą porozmawiać o, o jeszcze jednej innej troszeczkę kwestii. Prawie pięć lat już w organizacji U F C i trzeba przyznać, że zleciało piekielnie szybko.
No, no, prawie pięć lat, leci szybko. Bardzo szybki miałem rozpęd na samym początku, bo dobrze to szło. Eee, choć wdzięczny jestem przez całą, e, przez te wszystkie lata, bo podpisałem kilka naprawdę dobrych kontraktów. E, wie-, wszystkie walki mnie czegoś nauczyły. Wyciągnąłem wnioski z tych poprzednich przegranych tak jakby walk. E, robię kolejny rozpęd do, do złota. No i myślę, że teraz, jeżeli wyciągnąłem te wnioski, poprawiłem te rzeczy wszystkie, to, to nic mnie już nie powinno za-, zaskoczyć w tym rozpędzie teraz, więc naprawdę wydaje mi się, że to wszystko było po coś, żeby mnie umocnić tym zawodnikiem, kiedy jestem teraz technicznie i, i, i duchowo, i świadomościowo. No i teraz po prostu już z zaczesanymi rękawami, z uśmiechem na twarzy e, idę do góry, no i czekam, co, co przyniesie ta przyszłość.
osiem trzy. Imponujący bilans i myślę, że po tej y, pierwszej... Por-
osiem trzy w U F C, tak mówimy?
No, ale w tym dwa takie mocno, mocno bliskie, no kontrowersyjne takie, więc no, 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 ale kontynuuj.
A jesteś, właśnie, czy jesteś zadowolony? Bo już mi, już mnie poprawiasz, że osiem trzy w U F C, ale dwie, dwie kontrowersyjne.
Nie, bo zastanowiłem się, o, zastanowiłem się, o czym mówisz. osiem trzy, mówię, do czego to, to, to się odnosi, a mówisz o, o rekordzie w U F C. No wiadomo, no lepiej by wyglądało dziesięć jeden, wiesz, ale, ale osiem trzy też nie jest źle, bo spójrzmy, z jakimi nazwiskami po prostu biłem się, no biłem się praktycznie z samymi najlepszymi, no osiem trzy, no ale z czterech czy pięciu to mam z rankingu już praktycznie, więc, więc te nazwiska są mocne, więc fajnie, no bo więc wiesz, każde, każdy mocny test wystawiony przede mną umacnia moją pozycję po prostu w organizacji.
dziesięć jeden. A ty jesteś zadowolony z tego, jak rozwija się ta kariera? Bo jak mówiłeś, to wejście do U F C było bardzo mocne. Przez ostatnich kilka tygodni troszeczkę musiałeś prosić o tę walkę. Myślę, że tak
Nie prosić, no nie, nie używajmy takich słów po prostu, no bo
walczyć o ten pojedynek bardziej trochę.
zgłaszałem gotowość po prostu do walki, czekałem na ofertę, wiesz, gdybym chciał gościa z rankingu, to pewnie jeszcze dłużej bym czekał po prostu, wiesz, U F C dało mi tego, no bo chcieli, żebym, ja chciałem, żebym, żebym był aktywny i walczył po prostu, więc, więc, więc tak to się wydarzyło po prostu. Jestem wdzięczny za wszystko, co się wydarzyło, bo ta moja kariera w sporcie jest moją wspaniałą przygodą po prostu życiową, po prostu, dzięki czemu zabieram swoje dzieci, rodzinę, oni towarzyszą mi, zabieram swoich przyjaciół dookoła, którzy też mogą doświadczać tego wszystkiego, jeździć po świecie, podróżować, poznawać ludzi. Eee, plus przy tym ja bardzo dobrze się bawię, eee, zaraz zgarniam profity. Eee, no jest super, wiesz, no miałem świetną, długą przygodę w K S W, zamknąłem jeden rozdział, teraz lecę kolejną po prostu, więc wiesz, chcę tą karierę sportową przeżyć na, na najwyższym poziomie, ale w różnych możliwych sposobach po prostu.
Gdybyś miał wskazać jeden, jedną taką wal-, jedną taką walkę, jeden taki moment, który uważasz, że gdzieś w tej pięcio już letniej karierze, prawie pięcioletniej karierze w U F C był najfajniejszy, najważniejszy, który gdzieś tam odbił na, na tobie największe takie piętno.
No myślę, że Arman, nie? On był takim decydującym punktem e, zwrotnym mojej kariery, no bo on dodał rozpędu, on dał mm, umocnienia, ugruntowania mojej pozycji w U F C. E, Plus była to fenomenalna walka, walka roku, e, więc no ona dała naprawdę dużego rozpędu takiego, tym bardziej patrząc teraz, gdzie on jest numerem jeden, a ja z nim wygrałem, tylko ja i Islam w sumie, no to, to wciąż buduje moją pozycję.
No tak, a taka, taki jeden moment, którego najbardziej żałujesz? Czy to będzie któryś z pojedynków, nie wiem, czy z Benilem, czy...
Dariusz, to będzie Dariusz, no bo wtedy miałem ten dobry rozpęd i jakbym wygrał tą walkę, to to była moja przepustka do największych walk po prostu i wtedy po Dariuszu pewnie bym walczył albo z Gaethjem, albo z Oliveirą po prostu, więc już wtedy praktycznie po roku czy półtora już bym był w ścisłej czołówce po prostu. Więc te potknięcie tak jakby najbardziej boli w sumie, nawet do teraz, jak sobie o tym pomyślę, no ale to ona też najwięcej zmieniła po prostu, więc jak dobrze wiemy, te porażki najbardziej nas budują, jeżeli jesteśmy mądrzy i wyciągamy wnioski, więc Więc też, mimo że bolą, to powinniśmy być wdzięczni za nie.
Ale to motto na koszulce, rozmawialiście też przed chwilą o nim z Andrzejem Kostyrą. Tutaj chyba nigdy nie było żadnego zwątpienia u Mateusza Gamrota. Chyba zawsze believe in yourself. Zawsze było i zawsze chyba będzie.
Tak jest. No myślę, że to każdy jest takie podejście, że każdy sportowiec powinien mieć. To też, wiesz, każda właśnie koszulka, która jest robiona przed moją walką, ona jest tak jakby dedykowana danej walce po prostu. I ta była mniej więcej temu dedykowana, żeby tak jakby ludziom przypominać o tym, żeby wierzyć w siebie i się nie poddawać i, i przejść mocno do przodu. No bo tu, tu też wyglądało to wzięcie tej walki z gościem spoza rankingu po prostu. Ewentualna przegrana by tak jakby no, zrujnowała moją dotychczasową drogę, karierę, ale wygrana umocniła moją pozycję, że faktycznie jestem tym jednym z najlepszych zawodników na świecie. A to by się wszystko nie wzięło bez tego hasła, po prostu wierz w siebie. Więc ona, ona mówię, ta koszulka była dedykowana pomiędzy, dlatego, pomiędzy innymi dlatego, żeby przypominać o tym ludziom, żeby jednak wierzyć w siebie, już niekoniecznie w sporcie, ale w jakiejkolwiek dziedzinie życia, po prostu czy na uczelni, czy w szkole, czy w pracy, czy, czy na ulicy, czy, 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 czy gdziekolwiek.
I myślę, że tych osób, które wierzą w ciebie, jest sporo, zwłaszcza że to nie jest też pierwsze spotkanie z fanami tutaj dzisiaj, tutaj w tym miejscu, więc dzisiaj na pewno też, też tych kibiców, którzy wierzą w ciebie, nie będzie brakowało.
Myślę, że tak, no to jest też taka moja forma wdzięczności, podziękowania kibicom, że faktycznie są ze mną, jest ich coraz więcej. Na Instagramie czterysta tysięcy, wiesz, minęło, więc to nie jest mało. Eee, więc zawsze po walce, jak mam chwilę jakiejś przestrzeni, możliwości, no to chętnie się spotkam z fanami, przybiję piątkę, pogadam, no bo to jednak fani, wy wstajecie w nocy, oglądacie, kibicujecie, kupujecie pay per view, wiesz, klikacie, komentujecie, więc to tak jakby wszystko zazębia się w dwie strony. Ja staram się być aktorem, dawać wam radość i zadowolenie w trakcie walk, no ale wy robicie tak jakby tą robotę do, dookoła tego wszystkiego, więc jeżeli mogę, to zawsze chętnie wyjdę z inicjatywą, żeby się spotkać, porozmawiać. Wiesz co, nawet na ulicy, wiesz, no teraz jest tak mm, duża ta moja popularność, że tak powiem, że nie ma dnia, żebym nie wyszedł na ulicę i ktoś by mnie nie spotkał, zapytał o zdjęcie. Więc w Stanach też, w Stanach też naprawdę zaczyna się robić pomału jak w Polsce.
W Stanach też?
E, więc e, ja też zawsze, pomimo, nie wiem, czy często nie pasuje to czasowo, bo idę z dziećmi, idę z kolegami, gdzieś często gdzieś się śpieszę, to i tak staram się zatrzymać, zrobić zdjęcie, przybić piątkę, no bo to wiem, że to jest ta forma e, tak jakby wdzięczności i podziękowania.
To i ja dziękuję za rozmowę i mam nadzieję już niedługo po kolejnej wygranej i przed kolejną walką, może, może już w Paryżu.
Oby tak było, bardzo dziękuję.